Witam was wszystkich na moim kanale. Pierwszy raz się w sumie tak witam, ale nie o tym. Dzisiaj zrobimy sobie losowy kolor w Stumble Guys Challenge. Chodzi w nim o to, aby nie dotykać danego koloru, który wylosuje się na kole fortuny. Tutaj przygotowałem sobie takie piękne koło fortuny i sobie nim właśnie zakręcę i zobaczmy, jaki będzie pierwszy kolor. Czerwony czy żółty? Żółty. Czyli pierwszy kolor, jakiego nie mogę dotykać, to jest żółty. No to lecimy z pierwszą giereczką. Mam nadzieję, że dzisiaj zrobię jakiegoś winka. Jaka mapa będzie? Ja liczę, żeby było... W sumie nie wiem co. Mapa bez żółtego na pewno. O nie. To jest bardzo dużo żółtego. Nie dotknęłam. Ja muszę ciągle za nimi chodzić. I oni muszą mi to odsłaniać. Ja chodzę z boku. O nie! To, to nie... No, dotknęłam. Musiałem jakoś przejść. Przegrałem. Już nie mam co zrobić, bo dotknąłem. A znowu dotknąłem. Pierwszy challenge nie wygrałem, ale i tak postaram się wygrać mecz. To, to jak będzie jakaś ciekawa sytuacja w meczu, to was zawołam. Także ja już jestem po rundzie, nie zakwalifikowałem się, bo była taka mapa, którą ja tak średnio lubię, czyli Space Race. Widzimy się na kole fortuny. To lecimy z skręcaniem. Jak jakiś kolor się powtórzy, to oczywiście nie będzie tak, bo chyba... A nie, niebieski. Jak blisko było, aby przejść. Halo. Nagrywanie. Nie, nie, nie patrzcie na to. Czyli teraz nie mogę dotykać koloru niebieskiego.
Nie jest to jakieś trudne, jak będzie na przykład takie lava land czy super slide, to już będzie ciężej. Tam widziałem dużo mapy, które często się mi trafiają na początku i miały dużo koloru niebieskiego, a tutaj nie ma w ogóle. O, coś mi się dzieje z internetem. Tutaj z jednym kolorem będzie bardzo łatwo, ale wydaje się, że będzie bardzo łatwo tylko. Ale to później wam powiem, o jaki kolor chodzi. No bo było, nie wiem, co w sumie bym chciał. Block Dash. Block Dash to moja ulubiona mapa. O nie. Przegrałem. <laughs> Ciężkie życie. No, przegrałem. Jedyne, co mogę zrobić, to powiedzieć, że przegrałem. Nie wiem, będę jakoś próbował to przejść, wygram może grę. Ale no, nie ma, nie ma o czym mówić i tak przegrałem. No i właśnie dlatego ja rzadko kiedy robię tego trika. No, no, no. Na razie każdy challenge przegrałem, bo nie miałem jak wygrać. Musiałem przegrać. Widzimy się w finale. Już wylosowałem. Już się wylosowało w sumie i jest Lava Rush. Po części jest to fajna mapa, po części tak nie. Bo będzie mi trudno na niej wygrać, ale fajne jest to, że yy, nie ma tu w ogóle koloru niebieskiego. Jedyne co jest to te takie plakietki, tu obok której stoję. To takie z Stumble Guysa. Ja wam dam takiego protipa, chciałem wam dać tak zwanego, ale no sam, ale on mi się nie udał w ogóle.
Ja wam polecam stanąć za tym lub obok tego, bo to strzela jedynie do przodu. Jestem jak na razie ostatni. A tak dokładniej to w ogóle nie przeszłem. Widzimy się w, na kole fortuny. Dobrze, to już kręcimy kołem fortuny i ciekawe, jaki kolor teraz będzie. Czerwony czy żółty? No nie, żółty już był, ale według mnie wskazuje na czerwony. Ale żółty już był, więc kręcimy jeszcze raz. Nie. To są żarty jakieś. Niebieski też już był. Wolałem chyba żółty. Nie żółty, tylko zielony. To, to, nie, to idziemy y, grać kolejną rundę. Nie mogę dotykać koloru czerwonego. Muszę zapamiętać, jakie kolory były, a jakie nie. Żółty, niebieski. A teraz czerwonego nie mogę dotykać. Tamty finish jest czerwony też. No nie, nie mogę tu być na środku, bo na środku jest czerwone. A, ale byłem blisko. A i chciałem zaznaczyć też, w ogóle skiny się nie liczą, na przykład... Nie no, po prostu skiny się nie liczą, na przykład jakbym miał jakiegoś czerwonego. Abym nie dostał, bo to jest takie czerwone. Humble Stumble to jest jedna z łatwiejszych map. No i pooglądajmy sobie nie, niektórych. O, tu gościu przegrał mój challenge. Też gra pandą. Tylko inną pandą. Od razu go zauważyłem, no i spadł. Ja liczę, żeby było Tileful teraz, bo Tileful na drugą rundę jest bardzo łatwe. Tak samo Icy Heights.
Tu raczej nie dotknę czerwonego, bo jedyne co jest to tam ten napis finish. A, ale... A przegram dlatego, bo ja nie umiem na tej mapie grać. Chyba raz się na niej zakwalifikowałem. Ja idę na tą stronę. Możecie dać znać, czy chcecie więcej takich filmów, czy, czy nagrywać co innego. Na przykład, czy wolicie film z Brawl Stars, czy Stumble Guys. A póki co więcej jest z Brawl Starsa. Idź. Ale już myślałem, że to dotknąłem. O, specjalny skin. I finał. Jak wygram teraz, to oczywiście yy, kończymy film, ale mam nadzieję, że będzie jakaś fajna mapa, chciałem powiedzieć, ale nie wiem, czy jest taka fajna mapa. Znowu jest ten lawarosz, ta lawarosz. Raz tylko poszłem tamtędy. No i ten. No i teraz chodzę tędy ciągle. Nie. Byłem pierwszy chyba. A teraz w ogóle jestem chyba ostatni. Jakie szczęście! Nie, co ja zrobiłem? Co się stało? Nie wiem, czemu ja się w tym... Nadal w lawie. Widzimy się na kole fortuny. Także ja już kręcę. Czyli czerwony, niebieski i żółty już był. Zielony i pomarańczowy. Zielony? Zielony. To widzimy się w Stumble Guysie.
Jesteśmy. Bardzo szybko to zrobiłem i dwanaście minut filmu jest. Dużo oglądania macie. Możecie dać znać, czy chcecie takie krótkie filmy, na przykład takie po cztery pięć minut, czy takie y, paręnaście minut, parędziesiąt, tak dwadzieścia, dwadzieścia, piętnaście minut. Napiszcie w komentarzu. Pierwszy mój cel, jaki chcę wbić, to jest tysiąc subskrypcji. Wiecie, to ja chyba sobie zmienię skina. No na przykład lwa. I teraz gramy już innym skinem, Leonidasem. Dajcie znać, o której to oglądacie. Miałem chwilową przerwę, bo brat, bo brat mnie ten... Bo brat mnie coś pytał, no i akurat się wylosowała. Pierwsza mapka, Paint Splash. Dzisiaj yy, Stumble Guys prosiłem, aby mi się wylosowała. Wylosowała mi się i teraz znowu. Nie. Nie. Idę do tamtego, bo tam nie ma nic zielonego. Nie, ja się nie zakwalifikuję. No nie. Wiecie co, widzowie? Zróbmy może drugą rundę, bo trochę smutno mi tak, że nawet się nie zakwalifikowałem w pierwszej rundzie. Muszę się zakwalifikować.
Sorry, że tak nic nie mówię te, przez chwilę, ale no nie, nie wiedziałem, co mam powiedzieć, no po prostu. Później zrobię odcinek jeszcze za, n, bardzo niedługo za nie pchaj i to inny lat. I niedługo będziecie mieli bardzo fajny odcinek, bo z otwierania całego Stumble Passa. Nawet z górnego karnetu może nie. Zależy, czy będę miał gemy. Z tego, co liczyłem, to z dolnego Stumble Passa będę miał chyba sto pięćdziesiąt. Top jeden nawet byłem. Na mapie, którą najmniej lubię. Poglądajmy sobie kogoś, kto wygrał. No. Lubik, czyli ja. Nie będę tego komentował, tego też. Co jest? Ile tu jest osób? Powiem mi może ktoś, jak to się stało. Jak to się stało? Nie będę go komentował. Miałem mówić, że jeżeli dobrze pójdzie, to oni się zakwalifikują, ale... No dobrze nie poszło. Oby była jakaś supraśna mapka. O, na przykład taka. Tu nie ma ani grama koloru zielonego. No może skiny, ale tak jak mówiłem, skiny się nie liczą. Dobrze, że tej mapy nie wylosowałem, kiedy był żółty, ani niebieski, bo tu jest, bo te ścianki tu są niebieskie. A tu jest też dosyć dużo po prostu tak żółtego. No dokładnie mówiłem, że tu jest dużo żółtego. O, jeszcze ten rekinek tam zielony.
Jestem w finale. To jest bardzo dobrze. Możecie dać znać, czy na finał, jak jesteście w Stumble Guysie, to czy wolicie mapę, gdzie siedem osób odpada, jedna nie odpada, czy jak jedna przechodzi, a siedem nie przechodzi. No na przykład Block Dash, Lava Land, Hexagon to tam jest zero na siedem, a jak jest na przykład Cannon Climb na finał, to jest zero na jeden. To wolicie jakie mapy? Ja zero na siedem. Prawie spadł. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ten pingwinek za chwilę zginie. A jednak nie. O, nie. Nie. Nie no. Przegrałem. Idziemy do kolejnej rundy. Nie pytajcie, czemu tak ciągle coś słychać tam w tle, ale ja nie umiem usiedzieć w jednym miejscu. Ciągle z fotela na fotel przechodzę. Sobie nie musimy kręcić, bo i tak został tylko pomarańczowy. Zielony akurat był. To zróbmy już ten pomarańczowy. To ja sobie nawet zresetuję. No to nie wam mówić, o co chodzi z jednym kolorem, to wydaje się łatwy, a tak naprawdę łatwy nie jest. Chodzi o pomarańczowy, bo na tym wam pokażę. Widzicie? Ta meta jest pomarańczowa. Będę musiał chodzić po barierkach, które są żółte. Zrobiłem coś, co jest właśnie ciekawe. A ja mogę przecież odkrywać. Odkryłem. Nie. Dobra, ale nic mu to w sumie nie dało. Nie. Właśnie dlatego przegrałem, bo to jest bardzo trudne. Dajcie mi parę prób. Dajcie mi parę prób na tym pomarańczowym, bo to jest chyba nawet trudniejsze od żółtego, bo żółty wydaje się, że jest najtrudniejszy. No ale to jest jednak trudniejsze, pomarańczowy, bo musisz mieć dużego skilla. Te deski to są takie nie pomarańczowe, takie... Nie pamiętam, jak ten kolor się nazywał.
Jak sobie przypomnę, to wam powiem. O, ten to jest ten sam. Muszę ci dać znać, jakie gry mają tu się pojawiać na tym kanale poza Stumble Guysem i Brawl Starsem. No tutaj nie muszę się o to bać, że się nie zakwalifikuję, ale no, po prostu, bo tu nie było takiego przejścia jak tam. Haha, ten, ten podstawowy się zakwalifikował. Ten tam w rogu, na górze. Przepraszam, że nie powiedziałem strony, no ale tak mi się zawsze one mylą. Jak powiem, jak mam powiedzieć lewa, to mówię prawa, jak mam powiedzieć prawa, to mówię lewa. Wiecie, o co chodzi. Znaczy, mam taką nadzieję. Trudne wyzwanie, bo, bo musiałem chodzić po tego końcówkach tych żółtych. Już myślałem, że przegrałem na sto procent, bo nie mogę przejść, ale mogłem przejść po boku. I teraz będę musiał zrobić y, dwieście I Q skilla. No właśnie, którego ja tak średnio umiem. Albo udał mi się! Udał! Co prawda nic z tego, że mi się udał, bo i tak się nie zakwalifikuję raczej. Do, a na zielonym akurat tego nie zrobiłem. Akurat się tam ślizgnąłem. No to nie udało mi się nic zrobić, a poza tym mówiłem o tym Stumble Passie. Bo mi brakuje trzysta czterdzieści klejnotów, a tam na dole w tym darmowym Stumble Passie mam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i tyle, i tylko tyle. Więc nie będę mógł go kupić. Najwyżej jak dokupię sobie na przykład to za pięć złotych, to już będę mógł. Ale, ale wątpię. Za chwilę też wleci odcinek z darmowych spinów. Nie mo- i jest duża szansa, że otworzymy skórkę epicką. Kto nie widział, polecam zobaczyć. A poza tym, no, koniec odcinka.